Gdy widzę słodycze, to kwiczę, a oczy
Prezydent miasta Bielska-Białej Jacek Krywult zaprasza na Dni Bielska-Białej. W piątek, 5 czerwca o godzinie 20 na Placu Ratuszowym odbędzie się koncert GOLEC UORKIESTRA SYMFONICZNIE. Zespołowi będą towarzyszyć Bielska Orkiestra Festiwalowa, Chór Ave Sol i Bielski Chór Kameralny. Atmosferę dodatkowo podgrzeje pokaz sztucznych ogni po koncercie. Kolejne koncertowe wieczory spędzimy na terenach obok hali pod Dębowcem. Zespół Legenda powraca do Bielska-Białej w sobotę 6 czerwca o godzinie 19 na terenie obok hali pod Dębowcem zagra dla Państwa zespół DŻEM z Maciejem Balcarem jako frontmanem. Nazajutrz, w niedzielę 7 czerwca o godzinie 20 wystąpi na jedynym koncercie w Polsce właśnie dla bielskiej publiczności DJ Bobo, największa gwiazda muzyki tanecznej lat 90. W Bielsku Białej zaśpiewa na żywo swoje największe hity, będzie mu towarzyszył grający na żywo zespół muzyczny. Wstęp na wszystkie koncerty jest bezpłatny. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronie Bielskiego Centrum Kultury www.bckbielsko.pl. Serdecznie zapraszamy.